Ryszard Kaleta,
Jakub Kozak, Black Hawk.
Black Hawks. Powstanie i nazwa drużyny. No, powstanie to co? Jesteśmy taką grupą przede wszystkim kolegów, więc początki Black Hawksów, można powiedzieć, datują się do roku gdzieś tak 96, kiedy to poznałem tego tu pana Jakuba Kozaka w przedszkolu.
W szkole.
Tak, jest to przedszkole, no i tak ta ekipa się tak od tamtego czasu mniej więcej zbierała, także 20 lat później, w 2016 mieliśmy już cały skład, mniej więcej 12-14 osób wtedy.
<laughs> Pamiętne.
No i z dumą możemy powiedzieć, że 80% z tego gra z nami do teraz i zbieraliśmy po prostu swoich kolegów piłkarskich, nie szukając może jakichś gwiazd w FLS-ie, tylko ludzi, którzy są zweryfikowani, że to są po prostu porządni goście i fajni koledzy.
Od podwórka po asfalt aż do zielonej murawy. Tutaj na FLS-ie. No taka prawda, no.
Okej, a nazwa?
Cały czas asfalt kopaliśmy.
Nazwa, tutaj nie ma jakiejś specjalnie wielkiej symboliki. Szukaliśmy przede wszystkim jakiegoś takiego motywu zwierzęcego i poszło w te jaszczębie, bo stwierdziliśmy, że jastrząb to takie zwierzę, które bardzo dużo ma cech wspólnych z nami, jako ludźmi. Jastrząb jest taki majestatyczny, potrafi coś upolować, jest groźny, wykorzystuje swoje szanse, brzmi jak my.
Miał być orzeł na początku, tylko kolega też nam herb taki narysował i powstał jastrząb z tego.
Tak, trzeci kolega z przedszkola, Adam Krzak, nam zaprojektował taki, niektórzy się śmieją, że to takie trochę jakaś Republika Federalna Niemiec, ale my wierzymy, że to jest po prostu jastrząb na piłce.
<laughs>
Pozdrowienia dla Adama Krzaka.
Właśnie, czemu w ogóle czarne jastrzębie? Czemu akurat taki kolor?
Wyszczupla. Wyszczupla, a u nas nie, jednak przeczuwaliśmy jako właśnie takie jastrzębie, tacy wizjonerzy trochę, że z sylwetką będzie coraz gorzej, więc czarny, bo wyszczupla. I no, mamy też taką niefajną w futbolu cechę, że mało się widzimy czasem na boisku, konstruując akcje i dodatkowo dla zabawy chcieliśmy to sobie utrudnić jeszcze przez te czarne stroje, jak tam reflektory nadwiślańskie nie domagają momentami.
Okej, tutaj wspomnieliście, że miał być na początku orzeł. To prawda, że mieliście się nazwać Czarne Orły na przykład?
To ty powiedziałeś, to...
To znaczy, no ja tak powiedziałem, orzeł po prostu nie wyszedł i dlatego powstał jastrząb, no. Tak się stąd się wzięło, bo tak naprawdę zaczęło się od herbu, tak na dobrą sprawę, tak mi się wydaje.
Tak, tak.
Że powiedzieliśmy Adamowi, żeby nam narysował herb i Nie wyszedł orzeł, narysował jastrzębia i został jastrząb.
Tak, i krąży jeszcze w naszych kręgach gdzieś takie zdjęcie tego projektu, bo projekt to był, zanim go dostał poważny i profesjonalny grafik, był to przeze mnie naszkicowany długopisem na kartce takiej A5 herb. Może go wyślemy wam po prostu i załączymy.
To wyślij na maila, no.
Tak, wyślemy go, bo to będzie dobre jako taka migawka i tam bodajże występuje jedno słowo niecenzuralne, które miało uzmysłowić grafikowi, że te skrzydła mają iść tak wzniośle do góry, to zamarzemy, a poza tym doślemy ten herb, będzie śmiesznie.
<laughs> Okej. Wasze role w drużynie, jakie macie?
Panie Kubie.
<laughs> Ofensywa. Przede wszystkim. No, ja jestem odpowiedzialny za strzelanie bramek i staram się wywiązywać ze swojej roli. Mam nadzieję, że wychodzi dobrze. 3 mecze ostatnio, 3 mecze, 6 bramek, 2 na mecz.
Potwierdzam.
Sam się obroniłeś statystykami.
Statystyka jest dobra. Ryszard nie krzyczy, więc... <laughs>
No. Ale nie wiem, czy ty tu wywiadu udzielasz, czy szukasz transferu od razu, bo...
Nie no.
<laughs>
Staram się odzwierciedlić to, co robię na boisku, więc...
Tak, nie, ja się tak na poważnie się zgadzam. Jakub, strzelanie, zresztą to też no, statystyka mówi sama za siebie, że no, jest naszym liderem w klasyfikacji strzelców. Jeśli swoją rolę miałbym jakoś określić, to przede wszystkim staram się być jako takim dobrym organizatorem, żeby tam sprawiedliwie chłopakom grę zorganizować, wysłuchać każdego, gdzie chce grać, jak chce grać, jak to widzi, jak czasem wdrożyć jakieś pomysły, które mi chłopaki zgłaszają na boisku i jakoś trzymać w ryzach te charaktery, żebyśmy zgodnie sobie działali. Jako piłkarsko na boisku raczej defensywa u mnie, ale z różnym to jest skutkiem, więc może dokonań swoich nie będę wyliczał. Raz byłem w drugiej szóstce kolejki.
Tak jest.
Miałem wtedy lepszy tydzień taki.
To ta defensywa całkiem nieźle wychodzi nam w ostatnich tygodniach.
No i ofensywa trochę też, tam bramkę ładujesz praktycznie co mecz, można powiedzieć.
No, były takie, że gdzieś tam się akurat napatoczę, jakieś rykoszety, takie rzeczy. W tym jestem dobry.
Michael też wybrany do szóstki tygodnia, także nie bez...
Drugi raz już w tym sezonie chyba.
Tak jest. Nie bez kozery.
Tak, tak. Filar nasz.
Okej, styl gry, jaki prezentujecie?
Zdecydowanie.
O, czy nam to oceniać?
O! Ciężkie pytanie. <laughs>
Stawiamy na defensywę. To myślę, że nie jest jakaś wielka tajemnica. Staramy się być zorganizowani, zamykać drogę do naszej bramki rywal, bo powiedziałem defensywę, nie?
Tak jest.
Dobra, to się zawahałem, bo widzę konsternację.
Nie.
Tak, staramy się zamykać drogę do bramki rywalom. Czasem się to udaje, przekłada się na jakieś fajne defensywne statystyki. No na pewno nie jesteśmy jakąś taką drużyną mega kreującą i strzelającą, więc budujemy na tym, żeby mniej stracić, a co strzelimy, co się uda zdobyć, to
Każdy mecz staramy się defensywnie zacząć tak naprawdę i próbować coś kreować później. Wyczuć tego przeciwnika, zobaczyć jak gra, poczuć i dopiero konstruować jakieś akcje od tyłu.
Okej. Mocne strony. No już podejrzewam, co to będzie, ale no jednak musi być. Mocne strony, jakie mają Black Hawksi.
od tej strony?
Bramkarz.
Tak, no od tego zacznijmy.
Zdecydowanie. Michael to jest podpora, że tak powiem, naszej drużyny, więc od niego zacznijmy.
Tak, wielkie serce, wielkie serce u Michaela do gry i tak, dokładnie, dokładnie.
Jak zawsze lewa, lewa.
Tutaj, tutaj, to jest jego.
Michael swoim repertuarem zwrotów polskich piłkarskich naprawdę bryluje i dobrze się komunikuje z nami i przede wszystkim właśnie to mega serducho. Michael jest gościem, który nigdy nie odpuszcza, zawsze walczy do końca, zawsze, zawsze nas motywuje, więc to jest wielki tak naprawdę nasz atut. Poza tym, no co, myślę, że
Walka ogólnie, bo mówisz o Michaelu, że walczy, ale staramy się właśnie całą drużyną walczyć i nie odpuszczać do końca tak naprawdę, bo żeby był to monolit do końca, żeby grać.
<laughs> mocne słowo, panie Jakubie.
No tak, no.
Trudne, trudne słowa padają.
Trudne słowa, tak. Tak, no staramy się być w defensywie mocniej zorganizowani i no to jest mocna strona, jak wyjdzie. Myślę, że mocną stroną też jest takie zgranie nasze, też pozabojskowe, jako ludzi, bo okej, mamy nieraz jakieś tam momenty, że się frustrujemy na siebie, że są jakieś nieporozumienia na boisku, jest to normalne, ale zawsze schodzimy z boiska jako koledzy i to się też razem, jako jedność.
Razem, jako jedność.
Ależ ten wywiad jest patetyczny.
Monolit.
<laughs>
Okej. Były mocne strony, to jakie są słabe strony waszej drużyny?
Sporo. To mamy wymieniać teraz, czy listę też na maila? No na pewno piłkarsko i technicznie. To w sensie nie ujmując nikomu, ale tak jak wyszliśmy z tego, że budowaliśmy drużynę złożoną przede wszystkim z kumpli, z kolegów, więc nie ściągaliśmy tak naprawdę jakichś takich wielkich gwiazd FLS-owych gdzieś tam kopiących po czwartej lidze. Znamy się spoza boiska, chcieliśmy to przenieść na boisko. Nie ma wśród nas takich wielkich i naturalnych talentów, gdzie są drużyny oparte na przykład na dwóch, trzech graczach, i ci gracze im robią po prostu grę. U nas to jest wyrównany poziom, każdy ma swoje atuty, więc no jaką taki jeden z minusów podaję, Jak to ładnie nazwać, żeby nikomu nic nie ująć, braki techniczne ogólne, połączone z zaawansowaniem wiekowym, jak na futbol amatorski, bo ta średnia wieku pod 30 u nas też zacznie zbierać swoje żniwo z czasem pewnie.
Tak jest. Przechodzimy już w magiczną liczbę 3-0 z przodu.
Dokładnie, dokładnie.
<laughs> Większość z nas.
Jakiś jeszcze minus nasz.
Minus, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, to jest dla mnie ten środek. No ja tak uważam, że kuleje nam ten środek no ale będziemy się starać go jakoś zniwelować z biegiem czasu. Mamy nadzieję, że nam to wyjdzie. Poprawiamy się. No my jesteśmy tak, ostatnio nawet rozmawialiśmy z Ryszardem i my jesteśmy taką drużyną stworzoną na CB ligę. I wyżej myślę, że nie mamy co szukać, szczerze powiedziawszy, a to już jest za wysoka liga dla nas, zdecydowanie. I no jest, mamy aspiracje na B, ale to jest taki środek tabeli i walka przede wszystkim.
Ja bym poszukał, czemu nie? W B myślę, że mamy na B.
Tak.
Też ostatnio ten spadek był bardzo pechowy, bo ja tak przeanalizowałem sobie kiedyś wszystkie tabele Ligi B FLS-a wstecz i jednak z 12 punktami to w Lidze B nikt nigdy nie był na przedostatnim miejscu. Proszę?
Powinniście się utrzymać z 12 teoretycznie.
Znaczy no nie to, że powinniśmy, bo jednak matematyka mówi sama za siebie, ale historycznie większość drużyn z 12 punktami się utrzymywało, więc też taki pech, że było tam po prostu bardzo ciasno tam na końcu i też kilka meczów na styku.
Okej, pamiętny mecz jaki mieliście.
Oto ja może zacznę, bo mam <laughs> Augustyn, pozdrawiamy kolegów z Augustyna.
Augustyn.
Ja pamiętam taki mecz z Pustynne Lisy. To było gdzieś tam u naszych początków. To był taki mecz typowo wet za wet. Wynik tam był bodajże 6-5 i tak co rusz to któraś drużyna wychodziła na prowadzenie. I no mecz też wiążący dla wyniku całej ligi, bo to były dwie czołowe wtedy drużyny stawki ligowej. I w ostatnich minutach dwie nasze bramki, też fajne były te bramki po składnych akcjach i po różnych takich rzadkich u nas spektakularnych momentach. Więc taki mecz zapamiętałem. Smaczek taki w tym meczu, że gwiazda ówczesna przeciwnika, czyli Wiktor Widzisz, jest dzisiaj w naszych szeregach i rozgrywa bardzo fajny sezon, więc zapamiętaliśmy przeciwnika godnego uwagi i zintegrowaliśmy go w swoim składzie, więc bardzo fajnie.
Lisów już nie mamy, jesteśmy, więc
Właśnie, dokładnie, są jastrzębie.
<laughs> tak jest.
Jastrzębie trzeba sprawdzić, może polują na lisy.
Dokładnie. Byłaby to anomalia pewna w świecie fauny, ale może tak być.
Okej, jeszcze jakiś mecz pamiętny?
No ten Augustyn też, tam mi tak siedzi ten Augustyn.
Się przyczepił.
Na wątrobie siedzi.
No, ja dostałem wtedy czerwoną kartkę, była dosyć ostra przepychanka, to był puchar zimowy, z tego co pamiętam. I podgrzej, tak, pod balonem graliśmy na Dekerta, pamiętam, i dosyć ostro było do samego końca i tak utkwiło mi to w pamięci, że tak powiem.
Zima to trzeba było podgrzać atmosferę.
Nie pamiętam, to chyba był wygrany z naszej strony mecz, nie pamiętam do końca.
Oj, właśnie tam było o tyle, wygrany był dwumecz, ten konkretny mecz chyba żeśmy przegrali 4-2, ale dawał on, ta różnica bramek nam dawała wtedy wyjście z grupy.
Stykowo było na pewno. Awans. No tak. Także te
Powinniśmy lepiej znać historię własnej drużyny, ale jak coś, to się tam wytnie, nie? Albo tu się wmontuje ten projekt logo, tak żeby nie było widać, że my nie wiemy, o czym gadamy, nie?
Tak, że zgubiło się gdzieś po drodze.
<laughs>
Największy sukces drużyny.
Ciężkie.
największy,
Jak wzdychają obaj.
<laughs> Największy sukces, no, awans do Ligi B był psim swędem, ale można go gdzieś zaliczać do pulu, zaliczać w poczet naszych sukcesów, bo no tak jak powiedział Kuba, jesteśmy drużyną taką skrojoną gdzieś bardziej na tą Ligę C. W Lidze B tak biliśmy się nie w wadze wyższej niż swoja, więc ten awans do Ligi B jest sukcesem. Myślę, że sukcesem jest też to, że istniejemy po spadku, bo wiele drużyn, tak obserwując drużyny, no po prostu gdzieś tam spadając rozpada się, a u nas właśnie to, że budowaliśmy drużynę opartą na relacjach pozabojskowych, to też procentuje w tym, że powiedzieliśmy, no tam trudno, okej, spadek był, przegrywaliśmy, ale no czas się podnieść i to jest, myślę, że taki fajny sukces, że ta ekipa się trzyma razem i różne rzeczy pozabojskowe świętuje przy różnych okazjach, więc to jest w porządku.
głównie dzięki temu panowi. Bez Ryszarda by nie było Black Hawksów tak naprawdę, bo on spaja
O,
Black Hawksi to Ryszard, tak?
wszystko i wszystkich łączy. No tak, no zdecydowanie, to jest filar drużyny. Bez niego by nic nie było.
Filar.
Bo tu łezka zaraz pocieknie.
Moja żona jest z domu Filar.
<laughs> Także bez niego nic, ani rusz.
<laughs>
Okej, anegdota, ciekawostka, coś, czego nigdy nie wspominaliście o Black Hawksach.
Tak, no mamy Nazara Piksajkina, zaprzyjaźnione drużyny znają na pewno, bardzo barwna postać. Nazar jest Ukraińcem, polski ma, bardzo dobry ma polski, ale nieraz ma takie różne jakieś wstawki, kiedy nie potrafi czegoś powiedzieć i kiedyś proponował, on ma bardzo dużo myśli taktycznej, w nim siedzi, on się nawet porównywał do Walerego Łobanowskiego swego czasu i tłumaczył nam różne tam zagrania, elementy i chciał kiedyś, żebyśmy przerzucali linię obrony taką piłką lobowaną i nie za bardzo wiedział, jak to powiedzieć i powiedział, zagrajcie mi taką piłkę paraszutową. I to było bardzo fajne.
Tak. To taka mała anegdotka, ale myślę, że zawsze, zawsze coś.
Okej. I ostatnie, okrzyk drużyny, jaki jest, jeśli go macie, jeśli nie macie, to czemu?
Próbowaliśmy kilka razy tak naprawdę, próbowaliśmy coś, nie przyjęło
Nie przyjęło się.
A jakie to były próby?
się.
Jak to miało brzmieć?
<laughs> No tam tych niecenzuralnych może nie będziemy cytować.
<laughs>
Na pewno nas Janusze inspirowały trochę.
Zainspirowały, tak, zdecydowanie.
Jak pozdrawiamy wszystkich, to pozdrawiamy też Januszy. Tak. Tam jakieś próby były nieudolne. Okrzyk jest ogólnie taki, okrzyk nie taki wspólnie wznoszony, ale okrzyk dominujący z naszej ławki rezerwowych, taki na zasadzie ej, wracaj! Bo to na tym bazuje nasza myśl defensywna, że po prostu bronimy całą piątką i no jednak jak któremuś z nas zdarzy się gdzieś tam spacerować, zostaje to bezlitośnie obnażone przez wprawne oko ławki rezerwowej, czy też Michaela. Nie, takich innych motywujących nie mamy, bo dostatecznie nas motywują nas wasze kamery szerokokątne, te światła Jupiterów i jak kogoś to nie motywuje, to ja już nie wiem, czy jakiś okrzyk by mógł pomóc.
Okej. No i ostatnie, takie ostatnie z ostatnich, bo w sumie dawno miało być. Chcecie się czymś jeszcze podzielić, kogoś pozdrowić, może inne drużyny?
Tak, ja bym chciał na pewno pozdrowić graczy, którzy pomagali nam w zimie i gdzieś tam istnieją w naszych planach dalekosiężnych, jeśli będą mieli chęć. Jest to Dominik Święch i Kamil Bystroń.
Kamil Bystroń, rozmawiałem z nim ostatnio o Black Hawksach, zawsze w superlatywach się wypowiada.
Tak, bo to jest taki gość, który po prostu... Ciekawa, o, to jest taka ciekawa anegdota, że Kamila poznałem całkiem przypadkowo, gdyż przyszli, Jaglaki przyszli w piątkę na mecz i po prostu potrzebowali gościa, który zagra tak zwanego jokera regulaminowo według zasad FLS-a.
Broniłeś u nich wtedy.
No i ja zgłosiłem się, że zagram z nimi na bramce ten mecz.
Jeśli dobrze pamiętam, to było tu na pierwszym boisku chyba, tak?
Dokładnie tak, Pawle. No i zagrałem z nimi ten mecz i tak ten kontakt z Kamilem się utrzymał, on z nami zagrał zimę wtedy, więc było bardzo fajnie, pomógł nam tam coś gdzieś tam poprzepychać się z drużynami, więc bardzo fajnie to zadziałało. Kamil też charakterem bardzo spasował. No a Dominik Święch, pomimo tego, że ostatecznie jego lojalności leżą gdzie indziej, to też gramy na sparingi, do nas często wpada i jest takim przyjacielem, dobrym duchem drużyny, który pomoże zanalizować taktycznie, ewentualnie kiedy na spotkaniach naszych towarzyskich jakieś nadmiarowe procenty gdzieś tam zalegają na blacie, to Dominik też czyści to jak najlepszy stoper.